Witam ponownie. Oczko maniaków. Oczko mam zalane. Jeszcze dosłownie z dziesięć centymetrów. Jest fajnie równiutko. Pod laser wypoziomowałem cały poziom. Dał to jakiś fajny efekt, bo jest równo. No i co? Mam już tam pierwsze roślinki. Przyjechały mi dzisiaj z Invitalu. Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Ale to muszę w jakiejś płytkiej strefie. Mam tutaj w wiaderku. Jezus, nie wiem, nie mam okularów. Takie białe kwiatki. Mam trzy sztuki. A jutro przyjeżdża kamień. Ten szesnaście trzydzieści dwa. To sobie wrzucę do nerki na dół. Ze trzy centymetry, resztę dam ziemię ogrodową. Kupiłem sto czterdzieści litrów tej czeskiej bodajże. Jutro sobie wsadzę. Tak jak mówiłem, do nerki na dół trochę kamyków, ziemia, kwiatki i na wierzch trochę kamyków też nasypię, żeby to się nie wypłukiwało. Tam z tamtej strony mam taką płytszą część, najpłytszą w sumie. Tu z prawej strony jest taka półka i tam sobie wsadzę. Tylko nie wiem, po ile wsadzać do nerki, po jednej sztuce. Muszę poczytać w internecie, chyba że ktoś ma doświadczenie z tymi roślinkami większe. To i tak się pewnie samo z czasem rozrośnie. Oj, sorry. <laughs> Niechcący tu pstryknę. I także, a, no wody jest ogółem w tej chwili sześćdziesiąt metrów. sześćdziesiąt metrów sześciennych. Jakieś tam jeszcze roślinki jadą, może będą po weekendzie. Ale w czwartek jadę na ten, na wakacje. To, to, to zdąży przyjść, to wsadzę. A co nie zdążę, no to nie wiem, co się z nimi będzie działo. Ale lecę jeszcze w niedzielę rano, polecę na Słomczyn. Tam też są takie fajne, dziwne rzeczy. Można dostać. To, to wtedy sobie coś tam dokupię, może jakiś lotosik na Słomczynie, już taki większy. To sobie wsadzę na tą dolną półkę. Może coś na środek wstawię. Zobaczymy. Ale myślę, że na ten lotosia tu środek zostawię może pusty. Póki co. O, będę się zastanawiał. Pomału będę sobie tu aranżował. Bynajmniej tu gdzie woda, żeby to już zaczęło sobie żyć. Swojego filtra na razie nie mam. Nie wiem w ogóle, czy mam bakterie wrzucać, jak nie ma filtra. Może trzeba też kupić jakieś bakterie, może też coś podpowie. Ostatnio co miałem oczko, to akurat miałem filtr, wrzucałem bakterie, a teraz nie wiem, czy wrzucać bakterie, jak nie ma filtra.
To bym prosił o jakąś podpowiedź. A, no mam tutaj trochę donic. Nerek chyba z dziesięć. czterdziestek piątek. Tu takie większe donice. Dwie sztuki to ma być na lotosik. I tu jeszcze dzisiaj trzy mi przyszły. O, też takie duże. To też będzie na jakieś tam kwiaciory. Także na razie parę doniczek mam. Chciałem je wypełnić jeszcze przed wjazdem na urlop. Na tydzień jedziemy. To wtedy będzie to sobie tutaj pracowało już. A jak będę na Sołczynie, a nie daj Bóg, będą złote karasie, tak, zna, tak zwane żółte pospolite nasze. Te zwykłe karasie, nie białe, tylko te żółte. To nie wiem, czy się powstrzymam i nie kupię z pięć sztuk, niech sobie już pływają tutaj. Już zamówiłem dwa wiadra pokarmu nawet. Bodajże z Tropicala czy z Tetry. Takie duże wiadra dziesięciolitrowe. Jakieś też je kupowałem i bardzo dobrze mi to szło. No także tak to wygląda. Jakby jakieś rady, porady, to zapraszam do komentowania. Jakby ktoś chciał zasubskrybować, to też zapraszam. Pozdrawiam.